Półtorej roku temu zacząłem tworzyć własną grę na Steamie i mam za sobą już kilka gier ukończonych, więc mniej więcej wiedziałem, co mnie czeka. Dlatego od razu zabrałem się za tworzenie i pierwszą rzeczą było stworzenie postaci gracza. Później dałem mu możliwość atakowania. No ale coś trzeba atakować, więc dodałem przeciwnika. No i już jakaś akcja była, coś się działo, więc stwierdziłem, że jedyne, co pasuje poprawić, no to wygląd. No i dałem naszej postaci tekstury, dodałem też jakiś las. No i fajnie się to prezentowało, więc stwierdziłem, że dodam nowe ataki. Dodałem uderzenie z wyskoku, a także obracanie się wokół siebie z mieczem. Aż w końcu nadszedł czas na nowego przeciwnika i dodałem takie coś w stylu biedronki. I ta biedronka skakała w stronę gracza, próbując to uderzyć. No i generalnie koniec końców po tym całym procesie tak wygląda ta gra. Jeżeli chcecie zobaczyć, co się stało dalej, to zapraszam was do obejrzenia pełnego filmu.